Rozwiązanie polegające na tym, że Urząd Skarbowy będzie wypełniał PIT-a za podatnika, ma być dostępne niby już od przyszłego roku, ale tak naprawdę to ja bym tutaj z tym wypełnianiem nie przesadzał. Fiskus może to zrobić to już teraz, ma wszystkie dane, ma informacje o naszych zarobkach i właściwie o wszystkich jakichś pozostałych częściach naszych płac, jakby pozostałych częściach przychodów, więc tak naprawdę już teraz mogliby spokojnie nam wyliczyć wysokość podatku, ale nie byliby w stanie wziąć pod uwagę, nie wiem, odliczeń, ulg i tak dalej, i tak dalej. No i tu się pojawia problem, bo tak naprawdę trzeba nam po prostu będzie zrobić dokładnie to samo, co teraz, czyli siąść, bez względu na to, czy to będzie program komputerowy, czy to będzie baza danych Urzędu Skarbowego, bo tak naprawdę mamy korzystać, znaczy te wszystkie dane będą jakby powiedzmy w bazie danych Ministerstwa Finansów, no i te wszystkie elementy powprowadzać, więc z punktu widzenia takiego podatnika, który się rozlicza i stosuje ulgi, zmiany jakiejś zaskakującej nie będzie. No może tyle, że nie trzeba będzie się zastanawiać, ile wynosiło moje ostatnie odliczenie, bo to są te dane autoryzujące, których się ostatnio używa do potwierdzenia, że wysyła się PIT. Nie, znaczy ono może być ostateczne, o ile uznamy, że o ile ktoś nie stosuje ulg, albo uzna, że nie chce tych ulg stosować. Więc tak, to może oznaczać, że jakaś część podatników nie będzie musiała zaglądać jakby do swoich rozliczeń, jakby ten element spadnie im z głowy, ale z drugiej strony ci, którzy mają ulgi, ci, którzy mają dzieci, ci, którzy prowadzą działalność gospodarczą, ci na pewno będą musieli te rozliczenia tak czy owak robić na własną rękę. Bez wątpienia jest to dobry pomysł. No wyobrażam sobie, że jest jakaś grupa ludzi, którzy po prostu nie mają prawa do ulg i dla nich jakby, a nie znają się na podatkach, więc dla nich to jest jakieś dodatkowe obciążenie, którego by chcieli się pozbyć. Z drugiej strony jednak mimo wszystko zawsze uważam, że jest dobrze wiedzieć, jakie się podatki płaci.